Została zwołana nadzwyczajna sesja Rady Miasta Bolesławca, podczas której podjęto uchwałę o dofinansowaniu szpitala powiatowego w Bolesławcu.
Pan dyrektor Kamil Barczyk zdecydował i poprosił o wsparcie związane z zakupem, w zasadzie można powiedzieć, że dwóch urządzeń diagnostycznych, bo rezonans, ale również będzie to obejmowało możliwość posiadania własnego tomografu, czyli możliwości diagnostyczne, które posiada Szpital Bolesławiecki, zwiększą się wielokrotnie. To każdy, kto czekał na badania, czeka się w tej chwili ponad dwieście dni. Bywa tak, że pacjent czeka na samochód, bo trzeba na rezonans zawieźć. To wszystko się w najbliższym czasie po zakupie zmieni. Z deklaracji pana dyrektora wynika, że i rezonans, i tomograf będą pracowały inaczej niż w tej firmie prywatnej, która do tej pory obsługiwała szpital. Zresztą powiat płacił bardzo duże pieniądze za rezonans i tomograf, było to prawie cztery miliony złotych rocznie. Teraz przy posiadaniu własnego rezonansu i tomografu, oprócz tego, że będą te możliwości diagnostyczne, pan dyrektor zapowiada możliwość realizacji badań przesiewowych, szeroko zakrojonej akcji badań przesiewowych w celu wczesnego wykrycia raka płuc, a rak płuc jest dużym problemem w naszym, w naszym regionie. No i jeszcze do tego, ponieważ te badania są nieobjęte limitem Narodowego Funduszu Zdrowia, to jeśli wszystko dobrze pójdzie, to na tym rezonansie i tomografii szpital będzie mógł zarabiać tak, żeby przerzucić na te pieniądze na przykład na działalność bardziej deficytową. Więc cieszę się bardzo, że w tym projekcie, który zakłada nowy dyrektor Z O Z U, jednym z pierwszych punktów jest to, co jest bardzo ważne, jeśli nie najważniejsze, wczesna diagnostyka, bo wczesna diagnoza spowodować może, że, że unikniemy bardzo groźnych chorób.
Na nowy sprzęt do powiatowego szpitala złoży się powiat, miasto i poszczególne gminy, bo sprawa ta dotyczy wszystkich mieszkańców mieszkających na tym terenie.
Ostatecznie kwotę niezbędną podzieliliśmy, podzieliliśmy według ilości mieszkańców. Jest deklaracja ze strony wszystkich gmin powiatowych. Co prawda jeszcze oczywiście wszystko zależy od organu stanowiącego, jakim jest Rada, ale wygląda na to, że, że raczej wiele wskazuje, że wszystkie gminy się dołożą, więc łącznie będzie to grubo ponad trzy miliony złotych, natomiast nasz udział no to jest mniej, trochę mniej niż jedna trzecia, więc ponieważ miasto ma tylu mieszkańców, tak, tak zwana stawka kapitacyjna, ale ile by to nie było, to trzeba kupić dobry sprzęt, nowoczesny, to tak jak z każdym urządzeniem można kupić byle jakie, a można kupić z dużo wyższej półki. Ja wiem, że pan dyrektor, który miał wcześniej doświadczenie z tymi urządzeniami, z obsługą tych urządzeń, z organizacją obsługi tych urządzeń w Zgorzelcu, nie rzuca słów na wiatr i dla mnie jest bardzo ważna ta deklaracja, że tomograf i rezonans będą mogły pracować praktycznie całą dobę, a nie tak jak to było wcześniej przez kilka godzin dziennie. Kolejka dzisiaj wynosi ponad dwieście dni. Ja wierzę w to, że w ciągu najbliższych miesięcy ona ulegnie znacznemu skróceniu, a może likwidacji, jeśli rzeczywiście te deklaracje dyrektora się spełnią.